Start. Siemaneczko! Sorry, bo...
Z tej strony y, ja i mój ukochany przyjaciel, czyli Abek.
No, czyli ja.
Słuchajcie, nagrywany part dwa.
Siemka.
E, słuchajcie, e, mam, dostałam bana na jeden dzień na tablecie, więc na razie tabletowi odpuszczamy i sobie gadamy na telefonie
No.
i gramy.
Mamy już przygotowaną bazę.
Więc słuchajcie, nie, nie będziemy jak coś y, ogólnie przedłużać tych y, wszystkich rzeczy, nie?
Zobaczcie. Procesu. No dobra, dajcie lajka i suba, udostępniajcie i co? My już lecimy do nagrania. Dobra, fajną bazę zbudowaliśmy, powiem ci. Ale wiesz, co tutaj brakuje?
No tak, ale kilka propsów usunęłam, nie?
No. Amelka, zaczekaj, teraz coś powiem. Okej, okej.
Ale
Dobra. E, ha, ha, ha. Dostałem się do ich domu, mam klucz. Teraz trzeba ich nagrać. Zejdę jakoś na dół i postaram się. Dobra, trzy, dwa, jeden, idę. Okej, to jak tak, no to ja, ja sobie coś na kompie porobię. I jak coś zrobię?
chłopie, ale chociaż e, słuchaj, ten haker to teraz dostępu nie ma nawet, bo zmieniliśmy pierwsze zamki, po drugie nie mam pieniędzy, a po, e, bo są w innym mieszkaniu, a po trzecie dał nam spokój, bo ludzi. To jest dobra wiadomość.
Amelka.
Halo?
No już jestem. Amelka, teraz haker coś powie, zaczekaj. Okej, mam ich nagranie, jest dobrze. Teraz co jeszcze wystarczy zrobić? Okraść ich, ale to w następnej części. Okej. I teraz tak. Dobra, no to co teraz robimy? Co mamy robić? Ciekawe, czy on tak żartował z tym kartelem meksykańskim?
Nie wiem,
Czy nie? Bo ja nie wiem. Ja nie wiem, czy on... Ogólnie widzowie nie wiem.
siedzieć w telefonie i sprawdzać kamery.
Właśnie, sieć na... Ja będę patrzeć kamery na kompie. Dobra, to czysto, czysto, czysto. Yy, nic nie widziałem. Jak wy widzowie coś zobaczycie, to mówcie. Dobra, zobaczyłem wszystkie kamery, na razie nic nie ma.
Ja raz sobie sobie kurwa to będę, a może czekaj, bo już jest ogólnie noc.
Nie no, dzień jest.
A gdzie?
No, nic. Dobra, nikogo nie ma, jest czysto. Albo ja...
E, e, ale Pooglądamy jakiś tam straszny film. Usiądź, rozstaw sobie pufę, usuń coś i, i, i rozstaw pufę i usiądź koło mnie.
Okej, to chwilka. Na okrągło.
Patrz!
Co?
What? Hell? Ej.
No.
Widzisz te film?
Widzowie, zaczekajcie, zaczekajcie chwilkę. Muszę coś...
Źle ukradłem.
Co?
Ty źle to rozstawiłem, bo ty się patrz na ścianę.
Ja widzę. No dobra, no już, bo ja nie mogę tego. Ja nie, potra- nie mogę tego normalnie rozstawić.
Daj jak to robisz? Tylko jedną malusieńką lempeczkę.
O, dobra, zrobiłem.
No, no to i, i czekaj, rozstawię trochę koło ciebie też. No.
Ej, boję się.
Ale nie w taki sposób.
Ej, trochę boję się to oglądać.
No oglądaj jakieś horrory. Włącz horrory.
No, łączyłem, łączyłem.
Jakie fajne. Ej, słuchaj.
Mm.
Weź w kamerę to szybko.
No.
No komputer zablokowało.
Co?
No i się komp wyłączył.
Ej, no rzeczy... Ej, no, rzeczywiście. Ale ej, mi nie, mi działa wszystko, ale mam jakieś...
Czekaj.
Ło, jumpscare'a dostałem, Boże! Co?
Włączę go jeszcze raz. Słuchaj, słuchaj co piszę. Twój y, komputer został zhackowany przez hakera y, błądu to sześć dziewięć dziewięć zero.
Co? Czy to nie jest ten haker, który do nas wysyłał powiadomienia?
Może być.
Może tak być.
Ale dobra. Sprawdzam. Czekaj, do mnie napisał jakąś wiadomość. Jeśli, jeśli nie wyślesz mi tych pieniędzy, to to was nigdy nie zostawię w spokoju, a jak, a jak uciekniecie mi, to umrzecie.
Oj, to słabo. Będziemy pociachani na kawałki.
Dobra, ja chociaż, słuchaj, może damy mu te dwieście tysięcy, bo ja mam milion. Dwa miliony mamy.
Mm, ale posłuchaj. Ten, wiesz, że on może nas kłamać, tylko wziąć pieniądze i tak nas ten meksykański kartel. Wiesz, jak to, jak, jak, jacy są hakerzy, nie? Więc właśnie.
Ale my zostawimy pod drzwiami te pieniądze, a nie, że po, po, po niego pójdziemy.
Dobra, ej, posłuchaj, ja wejdę na górę, mam pistolet, może go przestraszę. I jak, nie wiem, możesz pójść ze mną albo nie.
Kurde, do niego piszę. Dobra, szykuję te dwieście tysięcy.
No.
Przyjdź za y, dziesięć minut. Rozstawmy te pieniądze.
No weź się tam rozstaw.
Usuń coś. To pieniądze rozstawimy.
E, nie, wiesz, nie.
To usuń. Po co to w ogóle rozstawiłeś?
No bo to jest pułapka na niego. Zobacz, tu postawimy. On wejdzie tylko tutaj.
Ale i tak się do nas nie włamał, zobacz. Plum, plum. A tu się tylko... Po co to rozstawiasz na dworzu?
No to rozstawię to na dworze. To czekaj, ja tam pójdę na dwór. Jak coś mam broń, jak coś to będę się bronić. Dobra, rozstawione pieniądze. I idę. I dwieście tysięcy na marne, co nie?
Słuchaj, wie, wiesz co, nie na marne, tylko wiesz co, on by nas zabił, jakby my, byśmy nie dali mu tych pieniędzy.
No. Amelka, teraz haker coś powie, okej. Mam ich do nich dostęp. Słyszałam, że położyli pieniądze. Teraz ich nagram. O, widzę tam jednego, dobra, chowam się. I widzowie, jak nie dacie lajka i suba, to przyjdę do was w nocy, więc lepiej się strzeżcie. <laughs> Dobra, już gotowe. E, dobra, to co robimy teraz w tym czasie? Dobra, czekaj, ja wejdę do toalety, bo nie wiem, czy, to, czy mi się przewidziało, czy nie. Albo... Nie, no dobra, nie widzę, nie widzę go.
A, ale słuchaj, ja jeszcze pójdę mu zanieść paczkę, w której on, y, jest taka pułapka, więc... Ej, Antek!
Co tam?
Jak coś to teraz przyjdzie haker po mnie, mnie zabierze. To dobra, no otwórz te drzwi, to ja wyjdę i rozstawię mu to.
Dobra, no masz.
Haker jest haker.
Okej.
Widzę, przepraszam za dźwięk jak coś.
Dobra.
Dobra, rozstawiam, rozstawiam.
To wyjdź, ja się tam schowam.
U...
Jak coś. Dobra. Chodź tu. Dobra, widzowie, mam ją. Teraz uciekam. Po part trzy zostawcie lajka i suba. A teraz ją gdzieś schowam. Dobra, a ja się z wami...
Co ty mi robisz, ty klubie, a masz!
A ja się z wami żegnam, bo zaraz mi coś zrobi. Aaa! Dobra, my się widzowie z wami żegnamy, bo nie wiem, co się stało z Amelką. W następnej części wam wszystko powiem i zobaczymy.